Będziemy zdobywać najwyższy szczyt Dąbrowy Górniczej, Łeverest. Nazwa szczytu powstała od pierwszych trzech liter sąsiadujących ze sobą dzielnic Dąbrowskiego Trójmiasta: Łosień, Łęka, Okradzionów. Auto zaparkowaliśmy pod cmentarzem przy ulicy Pobocznej w Łośniu. Można tutaj także dojechać autobusem. Nasza ekspedycja jest dwuosobowa. Wejście zimowe, chociaż nie ma śniegu. Warunki pogodowe są ekstremalne. Jest siedem stopni na plusie. Szlak nie jest oznaczony, nie jest zaporęczowany przez szerpów. My wspomagamy się mapami C Z. Pojawiło się trochę śniegu. Jesteśmy przygotowani na wszelkie warunki pogodowe. Mamy ze sobą lawinowe A B C, raczki. Aklimatyzacja nastąpiła w pobliskim sklepie. Pamiętajcie, wykonywane jest to przez profesjonalistów, także nie róbcie tego na własną rękę. Wysokość daje się mocno we znaki. Odczuwamy już pierwsze objawy choroby wysokościowej. Słońce mocno razi w oczy. Cały czas pod górę. Szczyt już coraz bliżej. Tak jest! Łeverest zdobyty. trzysta dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Na szczycie znajduje się pamiątkowa tabliczka z nazwą. Ze szczytu widać panoramę okolicy oraz znajdującą się za nami Hutę Katowice. Wracamy na dół.